Dzień dobry, Bełchatów. Jestem bardzo szczęśliwy, ponieważ mogę zaprezentować już finał projektu, który zwał się Licytacja Biurka. Otóż powiedziałem, że wystawię swoje własne biurko, następnie środki, które pozyskamy z jego licytacji, przekierujemy na działalność charytatywną, w której będziemy chcieli pomóc osobom z niepełnosprawnościami intelektualnymi, które to funkcjonują w ramach Środowiskiego Domu Samopomocy Kończynka w Bełchatowie. No i otóż udało się zrobić salę właśnie za te środki, salę doświadczenia świata. Jestem fantastycznie bardzo zadowolony z tego, jak to wygląda. Więc naprawdę bardzo się cieszę, że udało się przygotować tą salę, gdzie z jednej strony uczestnicy będą mogli i odpocząć, ale z drugiej przeprowadzić pewną symulację różnych bodźców, które pomogą im w przyszłości ograniczyć pewne niewydolności, które niestety posiadają, ponieważ tak wygląda życie. Więc cieszymy się, że możemy tak świetny obiekt oddać. Jestem bardzo zadowolony. Zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. Także mamy tutaj wiele, wiele urządzeń. Świetnie to wszystko jest zorganizowane. Naprawdę, gdy patrzę na ten projekt, to już zastanawiam się, co jeszcze mógłbym sprzedać z Urzędu Miasta. Więc jeżeli mają Państwo jakieś propozycje, co mógłbym sprzedać, za co byście chcieli zapłacić, żebyśmy mogli te środki przekazać na inny projekt, na inne cele charytatywne, to dawajcie znać w komentarzach, a ja naprawdę bardzo poważnie to wszystko rozważę.